Mieć 50 plus i być na topie? Każdy, gdy już zacznie w końcu dostrzegać mijające lata, zaczyna obawiać się, co będzie z pracą, gdy skończy 50 lat, 55, 60. Czy znajdzie zatrudnienie? Zazwyczaj nie jesteśmy w tym względzie optymistami. Tymczasem, jak podaje Główny Urząd Statystyczny, co czwarta osoba w wieku produkcyjnym w Polsce przekroczyła 50 rok życia. Łatwo policzyć. W 2030 roku, czyli już za kilka lat, liczba czynnych zawodowo 50 plus przekroczy 1/3 osób w ogóle pracujących. Powodów jest kilka. Jednym z nich, że oczywiście jesteśmy społeczeństwem starzejącym się. Dlaczego więc rodzą się w osobach zbliżających do granicy 50 lat obawy, co dalej z zatrudnieniem? Przecież mają olbrzymią wiedzę, posiadają dość spore doświadczenie, w końcu dzieci odchowane, sytuacja rodzinna ustabilizowana, idealny kandydat dla potencjalnego pracodawcy. W czym więc tkwi problem? Szanowni 50 plus, problem tkwi w tym, że macie pewną trudność z dostosowaniem się do pracy z młodym zespołem. Oczywiście nikt nie twierdzi, że to łatwe, ale albo komuś zależy na pracy, albo nie. Człowiek adaptuje się przez całe życie i wiek tu nikogo z tego nie zwalnia. Naprawdę, chcąc znaleźć pracę, warto najpierw znaleźć doradcę zawodowego, który powie, jakie są teraz trendy, zasady i jak się pracuje w teamach. Doradzi, skoryguje i nic nie kosztuje. Wystarczy zadzwonić do Urzędu Pracy i umówić się na rozmowę. Nie trzeba być też bezrobotnym, aby takie wsparcie uzyskać. Zatem jeżeli będąc 50 plus obawiacie się, czy znajdziecie zatrudnienie na kolejne lata, warto poświęcić godzinkę, dwie na spotkanie z doradcą zawodowym. Ale to niestety nie jedyny problem tej grupy wiekowej, a mający wpływ na słaby popyt na pracowników 50 plus. Kłania się tu znajomość narzędzi internetowych. Niestety społeczność 50 plus nie korzysta z aplikacji w stopniu tak zaawansowanym, aby móc mieć stały kontakt z na przykład współpracownikami, czy odbierać pliki od przełożonego. Ten problem też jest jednak do rozwiązania. Prawie każdy 50 plus kogoś ma. Wnuki, dzieci, trochę młodszych rówieśników, w końcu dostęp do internetu. Tak, może warto nadrobić zaległości. Na pewno warto o tym pomyśleć. Fakty są takie, jak wynika z badań Polskiego Instytutu Ekonomicznego, 9 na 10 50-latków plus pozostaje o pół roku dłużej bez pracy niż ich młodsi koledzy. Statystyki nie kłamią. I na koniec, aby pozytywnie zmotywować 50-latków plus, jak podaje bankier.pl, aż 81% pracodawców ma dobre doświadczenie z tą grupą wiekową. A zatem wszystko w Waszych rękach.
Spot sfinansowano ze środków Narodowego Instytutu Wolności Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach rządowego programu wspierania rozwoju organizacji poradniczych na lata 2022-2033.